Kalendarz adwentowy Funko!
Jak ty wyglądasz?
Jestem królewną Śnieżką.
Królewną Śnieżką? Gdzie masz jabłko?
Tak, w lodówce.
Bo następnie chciałem ci powiedzieć, że Królewna Śnieżka to przespała większość czasu, więc ten film nie będzie ciekawy.
Ty mówisz o śpiącej królewnie!
A pomyliłem się?
A ja mam kalendarz adwentowy z mini figurkami Funko Pop, gdzie nie wiadomo jaką trafimy. Mamy tutaj księżniczki Disneya, a tak jak wiecie, kocham Disneya, kocham Disneylandy. Został mi jeszcze jeden do odhaczenia. Plus Abu Dhabi, jeśli go otworzę. Zaczynamy jego unboxing, bo święta się zbliżają.
Sezon na kalendarze adwentowe rozpoczynamy już teraz, ponieważ tak jak wiecie, w grudniu już jest za późno na kalendarze.
Za późno, trzeba już wtedy mieć naszykowane i je otwierać.
Tak, zdecydowanie.
Jeśli też uwielbiacie otwierać wszystkie okienka z kalendarzy adwentowych, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a w komentarzu napiszcie, czy lecicie po kolei, czy otwieracie wszystko naraz. Ja totalnie liczę oczywiście na Bellę, którą uwielbiam, ale również na Śnieżkę, ponieważ jestem dzisiaj za nią przebrana.
A czy tam są książęta, czy tylko księżniczki?
Disney Princess, więc wątpię.
Mhm.
No cóż, będziemy silnymi, niezależnymi księżniczkami.
Nawet nie wiedziałem, że jest...
Ua!
Dobrze się czujesz?
Nie.
<laughs> Ja mam pytanie, w ogóle jest 24 księżniczek? Jest tyle aż ich?
Wiesz co, wydaje mi się, że tu będą jeszcze jakieś akcesoria, bo tu jest na przykład jakiś prezencik.
O nie, to nie to.
I najlepsze jest to, że wydaje mi się, że w każdym kalendarzu może się to trochę różnić, bo to jest jakby taka saszetka niespodzianka z tymi księżniczkami.
Dobra, otwieraj, nie, tutaj się, no bierze to na bok.
Właśnie zastanawiam się, tu? Tu?
Tu jest, przecież to widać. O, i teraz
O, rzep! Ja bym to rozpruła. No cóż. A nie, zbierz je wszystkie. Czyli to są te, które są do zdobycia, ale my nie zdobędziemy wszystkich. My celujemy na Śnieżkę. O, są dwie Arielki. Bella! I dwie Belle! Dobra, okej, tyle mi wystarczy do szczęścia. Dwie Belle i Śnieżka. I Śnieżka.
Śnieżka.
<laughs> Napiszcie w komentarzu też, która z księżniczek Disneya jest waszą ulubioną. Patrz, w ogóle można tutaj kupić sobie półkę na trzymanie właśnie tych figurek. Bardzo ładnie to wygląda.
Nie masz na to miejsca. Dopiero półki będą, jak uprzątniesz wszystkie swoje rzeczy.
O. Okienka są porozrzucane, ale jedyneczki nie ma co długo szukać, więc Wow.
Ja już znalazłem dwójkę. Mhm.
No coś się tak rozwaliło. Mówiłam ci, to są saszetki niespodzianki. Wydaje mi się, że każdy kalendarz może mieć troszeczkę inne te rzeczy.
No właśnie pytanie, czy będą mieć wszystkie te rzeczy, czy każda będzie inna? Serio?
Jednak różowe nożyczki My Melody.
Naprawdę?
Czy my tu mamy różowy Ariel?
O, małe pop. Ale to jest pop toy?
Ariel. Tak, znaczy nie, to jest...
Funko, co ja? No nieważne, no mała Funko, tak.
O, tak. Bardzo ładna. To jest ta Ariel, która jest w sukience, ale mało tego, ona jeszcze ma tutaj taką zimową, no bo wiadomo, że idzie zima.
Ale poczekaj, to tu będą duże, czy będą tylko same takie?
Zimową pelerynkę, którą ja też tutaj mam. Same takie.
Żartujesz.
To jest Bittypop.
Ja myślałem, że to będą takie duże. Nie będą takie wielkie?
Kitek to jest Bittypop.
Co to znaczy biti?
No to jest ta seria, bardzo ona jest ładna, to są kolekcja miniaturek.
Matko, to wiesz, jak to się ciężko nagrywa, to trzeba tutaj patrz, dla widza.
O, proszę, zoomik.
To nie jest duże, to jest tyci. To jest tyci jak paznokieć.
A teraz zoomik na torebkę, którą możecie znaleźć na naszym sklepie muffinki.pl z muffinką. Mamy jeszcze do wyboru z Pipi, także zapraszamy Was cieplutko, link w opisie. Może.
Oraz niedługo pojawią się nowości. Nowości w końcu troszeczkę nie było, ale pojawiają się już niedługo. Numer 2, tutaj.
Wow!
Tu można wyciągnąć to. Nope.
Co?
Nie, nieważne, no nic, sprawdzaliśmy z widzami.
Bardzo mnie zastanawia, jakie te dodatki mogą być do tego, te akcesoria może związane coś właśnie z tymi księżniczkami. Już tu widzimy, że to będzie księżniczka i żaba, czyli Tiana. W Disneylandzie zawsze jest jej jakaś kawiarnia, znaczy bardziej restauracja. Wygląda ładnie. Nie jest to moja ulubiona bajka, ale spoczko.
Cały czas spoczko?
Trójeczka.
Nie, nie jest spoczko. Nie jest spoczko, bo to jest tyć, ja nie widzę.
Czemu?
Ciu, ciu.
Kitek, poczekaj, czekaj, zastanawiam się, poczekaj.
No.
Jak chciałeś tu wcisnąć figurki pop?
Myślałem, że to są takie figurki. Nie takie boksy.
Przecież figurki pop są takie.
Boks Nie. Patrz, patrz, weź to połóż, patrz. Widzisz, to spokojnie można byłoby większą figurkę wsadzić. Spokojnie.
Dobrze, tak ci się wydaje.
Nie wydaje mi się, mam rację.
Ej, wydaje mi się, że to jest już jakieś akcesorio właśnie, bo jest inne w kształcie.
O, właśnie, tobie się wydaje.
Zobaczcie, jakie to jest duże. Co to takiego będzie?
I co, nie da się dużego? No i co?
To jest ramka na nim? Chyba tak. Ale że tak czy tak? Nie, no to chyba tak faktycznie, bo to źle wygląda.
No tak, no.
No to jest takie średnie, to mi się nie podoba.
Mhm, no to widzisz? Ty nie widzisz, bo to jest dla Elzy prawdopodobnie. Jak to było? Na, na, na! Na, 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 na!
Idźmy dalej, okej?
No co? Ja cię kręcę, no.
Idźmy do czwóreczki.
Widzowie lubią, jak śpiewam.
Ja wiem, dlatego pamiętają o subskrypcji, bo na 2 miliony subskrypcji nowa piosenka!
Ale to ty śpiewasz, nie ja.
Pipi zaśpiewa.
Pipi zaśpiewa nad wami.
Wymiałszy alfabet.
Wymiały się dobrze. Pipi będzie miała swoją zwrotkę.
Albo to miau, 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 miau.
Miau.
Mamy kolejną, którą jest Cinderella. Mamy tu Cinderellę, czyli kopciuszka.
O, to ona spała.
Ej, ładnie, bo one są w tej zimowej wersji. Ona ma na swojej sukience takie śnieżynki, ma prezent w ręku i taką pelerynkę z tyłu.
I to ona spała, czy to nie ona spała? Ja już nie wiem, ja już się zgubiłem.
Nie. Śpiąca królewna.
No dobra, no to to jesteś ty?
Nie jestem Snow White, czyli Śnieżką.
A ta jest kto?
Kopciuszek.
He?
Kitek, musisz ze mną odtworzyć wszystkie bajki Disneya po kolei.
Lepiej... Nie, jakby skończmy. Dobra, lećmy dalej.
Tyle razy w Disneylandzie, a ty nie wiesz?
Poszukajmy kota w butach.
Kota w butach.
Mhm, taka księżniczka.
Szczerze wydaje mi się, że jesteś osobą, która była największą ilość razy w Disneylandzie, a najmniej wie.
A, wiem dużo, ale mi się myli. Ona tańczyła na balu. Miała pentofelek.
<laughs> Później go nie miał.
A ty jesteś którą? A, tam co zjadła jabłko. Dobra, nieważne. Dawaj dalej.
To jest coś małego. I to jest chyba...
Ty ci problem.
Jeju, jaka petit! Choineczka, ale po co mi taka choineczka w tym kalendarzu?
Aha. To ja ci powiem po co. To jest taka choinka, jak kupowałeś ostatnio dużą choinkę różową do domu. Widzowie pamiętają. Napiszcie w komentarzu, czy pamiętacie ogromną muffinkową różową choinkę. Numer 5.
To już był 6.
Już?
Czyli to są Mikołajki. Szóstego są Mikołajki. O ja, ale się nie mogę doczekać. Kitek, co mi dasz na Mikołajki? Bo z reguły, wiesz, chłopak dla swojej dziewczyny też robi jakiś prezent, nie tylko Mikołaj.
A co kupiłaś mi na Dzień Chłopaka?
Transporter dla Pipi.
Dostałem taki prezent.
Ode mnie.
Tak.
Na dzień chłopaka.
<laughs> Teraz, po co to jest za prezent na Dzień Chłopaka?
Prosiłeś mnie o niego.
Transporter dla Pipi? To jest dla Pipi. Pipi nie jest chłopakiem.
Przykro. Nie wiem czemu, teraz jest pojedyncza, ale zauważyłam, że ona jakby tak się trzyma na tym, co nie? Że można to tak fajnie wpiąć i ona wtedy w ten sposób się przemieszcza.
No to fajne.
I można zrobić z tego może budowlę taką, zamek czy... Oj nie.
Budujesz zamek. Jest zamek.
O nie, czyli my nawet takie coś zdobędziemy?
I ty budujesz zamek. Aha.
O nie, no to jak ja mam trafić dwie Belle?
Normalnie trzeba otworzyć.
Ojeju.
Ja będę strzelał. W tym jest Bella.
Dobra, ale nie, ja idę po kolei, idę siódemka.
Otwórz to. Otwórz to 23.
Siódemka! Dobra, czyli w 23 ma być Bella. Obiecujesz?
Nie obiecuję, ale tak przypuszczam.
Tu jest jakaś figurka. <gasps> Mnie, czyli Śnieżkę, ale w zimowej edycji. Ona trzyma zielony prezent i ma taką znowu tutaj kurtałkę, znaczy w sumie bardziej pelerynę. I bardzo fajnie, podoba mi się Snow White. Mam już swoją mini Barbizmę.
To wygląda 1 do 1? No nie wiem, ta jest mniejsza. Ania też jest mała. Mamy 60. Jesteś ci krasnoludkiem. Jesteś ci krasnoludkiem.
Oj.
<laughs> Halo?
To tak się da?
Halo, co się stało?
Aha.
Houston?
We have the problem.
Możesz to naprawić? Możesz przestać psuć, co?
Przepraszam, przepraszam.
Proszę naprawić.
Tak, tak, już. Śnieżka, właź do pudełka. Bo to jest jak z Toy Story. Ona nie chce po prostu być...
Widzowie, jak zostawicie 3000 łapek do góry, to kupujemy pudełko dla Ani. No co, kupimy ci takie jumbo pudełko i cię zapakujemy i będziesz w nim spędzać 24 godziny.
Nie wbijajcie.
No wiesz, takie dla lalek, tak jak masz dla Barbie. Ja jestem za. Widzowie też są za.
Ósemeczka! Ósemka jest tu. Wow, mocno otworzyłam. Znowu, patrz, to będzie element tego zamku. No to będzie takie nudne.
Jej, mamy kolejny kawałek zamku.
Nuda!
Nie nuda.
Idziemy dalej. Nie wiem, jak go ułożę, ale jakoś go spróbuję zrobić. Dziewiąteczka!
A mi się wydaje, że wszystko będzie z tej listy tutaj normalnie.
A, tu są te. To nie, to bierzemy tylko jedno. Tu mamy akcesoria, bo jest o wiele, o wiele mniejsze.
Ja muszę policzyć, ile jest księżniczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć. <laughs> Co? No co?
W tym mamy prezent, ale ładny. Taki świąteczny.
Po co nam to? Co to jest?
Nie wiem po co, ale jest ładny.
Po co nam jest prezent? Po pierwsze, nie ma jeszcze świąt, 24.
No ale to jest prezent na święta.
Ale no dobra, święta są później. To jest dopiero 7 czy 8. Dobra, nie starczy, na pewno tam nie będzie wszystko.
Mówiłam. Dziesiąteczka?
No niestety nie będzie Belli.
Nie, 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 nie.
Otwieraj.
Będą obydwie, będą obydwie.
Otwieraj dyszkę.
Ja ci mówię. A, szesnastkę przy okazji wzięłam.
Super, proszę, otwieraj. 16 też można wziąć.
O nie, to jest to, co ja się bałam.
Super jest.
Jak się bawisz? Uhu. No Cinderella teraz poszła w ślady Śnieżki, zobaczcie. Co tu się dzieje? Przynajmniej jesteście w stanie ją obejrzeć w całości.
Widzowie, widzicie to? Widzicie? Teraz widać, teraz nie widać, teraz widać, teraz nie widać.
Dobra, daj szesnastkę. Jak już otworzyłam, to niech będzie. W szesnastce mamy
Teraz trochę widać. Co się stało? Mulan!
Mulan. Jest tak waleczna, że aż stwierdziła, że nie będzie schowana w pudełku. Mulan też jest jedną z moich ulubionych. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Oglądam sobie w kółko nawet do tej pory. Wygląda ładnie.
Ale czemu otworzyłaś 16?
No to było ono.
A, dobra, nie było tematu.
<laughs> Jedenastka.
Dobra, następne. Kocham, jak te kalendarze się tak rozwalają. To jest 1 na 10.
Tak, a później pomyśl sobie, że to ma być ozdoba twoja przez cały grudzień. I wygląda...
Nie, tu akurat daję minus za takie wyrywanie.
No. Mamy tu Jasmine! Woohoo! Aladdin też nie był jedną z moich ulubionych, aczkolwiek bardzo lubię Gina. To jest jedna z moich ulubionych postaci, właśnie Jean. I ten ptak, ale zawsze zapominam, jak on się nazywał.
Jin? Arumi? A to był Jin? Jinu? Jinu!
Boże, Ja więcej z Kitkiem nie nagrywam.
No co?
Pip! 12 połowa, proszę, miejmy to za sobą.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie nagrywasz ze mną więcej. Ja odchodzę. Nagrywasz sama.
Dobrze, widzowie, 12.
No, obejrzmy, jak Ania nagrywa sama.
Kitek, weź mi proszę pomóż, no przecież nie...
No co? No nie, super jest to. Dobra. To nagrywasz sama czy ze mną?
No i co zrobiłeś? 12, cicho! No nie wytrzymam, po co mi ta półka?
Ja na twoim miejscu bym to wysypał z tego kalendarza.
Jak na siebie zaraz to wysypię.
A, półka. To ja ci już pokażę, bo to powinno robić się tak, tak, to idzie na to.
Uhu. Skoro półka nie była w 13, 13 z reguły powinna być pechowa, no to się okaże.
No. Idź tak. To nie to.
Jest roszpunka, którą znowu mogę sobie wyjąć, ale to jest fajne, że można je wyjmować, bo wtedy można zobaczyć je sobie w całej okazałości. Ma fajne długie włosy, jest też w zimowej edycji, więc to też jest taki fajny akcent, że na święta no to one jednak są ubrane tak cieplutko zimowo. Podoba mi się bardzo. Jeśli chodzi o to, i roszpunkę też bardzo lubię, w ogóle bardzo wiele bajek Disneya tak lubię top of the top, więc ciężko mi wybrać top 3, aczkolwiek znalazłyby się tam.
Tak, Piękna i Bestia numer 1.
Mula numer 2.
Piękna i Bestia remake numer 2. Piękna i Bestia live action numer 3. Dziękuję.
Tak, czekałam na to! To jest akcesorium, które widziałam na kalendarzu. Jest to bryloczek, do którego można sobie to wrzucić. Dobrze myślę?
O!
No zobacz.
Nie.
Bryloczek, to wygląda jak bryloczek. Tak! Ale ładny, że możesz sobie wtedy przypiąć.
To jest fajne.
Bardzo ładnie to w ogóle wygląda. Spróbujmy.
Ciekawe, czy będą kraść jak labubu.
Prędzej ja zgubię. Na przykład Mulan. Tak, jest. I zasuwamy.
Żeby to nie latało po tej półce.
Pewnie tak. O, fajne, to mi się podoba. To akcesorium jest fajne, bo można sobie dowolną dziewczynę wybrać i w ten sposób sobie zamontować.
Mhm. Next.
Nie wiem, który teraz, chyba 15. Tak, 15 jest tutaj otwarta tak jak wszystkie. 15, no niestety, ale przynajmniej wiem, że już go nie zdobędę.
Kubek.
Dalej 16! A, 16 otworzyliśmy. W takim razie idziemy do 17.
Ja bym to już rozebrał całe, jak na to patrzę.
Wiem, ale no ja chociaż robię pozory, tak? Ej, no co jest? To jest Aurora, czyli śpiąca królewna. Czemu ja jeszcze nie mam ani jednej Belli?
Bo nie będzie Belli.
Ja mam zdobyć dwie Belle.
Bella nie istnieje.
I mówię, że w 23 jest Bella.
Mhm.
Więc idziemy do 23.
Nie, nie może. Jak tak przeskoczysz, to ona pójdzie gdzie indziej.
No to nie, no to idziemy do 18. <laughs> Tak się nie bawię. No matko. Bella, proszę, przyjdź do mnie.
Dobrze, prawie mamy już cały zamek.
Chociaż tyle, że będę miała go z głowy. Aha, okej.
Dobra, zostaw. Oddaj mi to budowę zamku. Ty się bierz za księżniczki.
Sorry, dobra, okej. Przepraszam.
Mhm.
19.
To wyjmij ten.
To jest 19. Uuu, to nie jest bryloczek tym razem.
Mhm.
A, to jest...
Breloczek.
Nie. Matko, to jest pin! Tego się nie spodziewałam!
Nie. To jest przesada akurat.
I muszę... Co ja będę tak sobie to nosić?
Dobra, to jest przesada. Nie, przesada. To jest...
No to jest dziwne.
Dobra, to nie, nie, nie. Tu nie dajemy opu.
A to jak który jest? I mamy w nim taki prezencik, tym razem w korony.
I o, prezent. No nie wiem, szanse na Bellę są bardzo niskie.
No to jest lipne. Przestań, 23.
Tu jest jeszcze jedna.
Gdzie? 21, tak?
No.
Jeszcze 20 minęliśmy! Stop!
Wiem, widzowie, że ja bardzo aesthetic to otwieram, nie musicie mi pisać.
Tu jest 23 i 24, dobra, jazda.
Tak. No, tego się spodziewałam. Będzie na czubek, to jest dla ciebie, ty to sobie zbudujesz.
No i dobra, i teoretycznie już nie powinno być ich więcej, bo zbudowaliśmy cały zamek i chyba o to chodzi, że zawsze zbudujesz tu cały zamek.
Tak. Tak. Nie, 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 to jest niemożliwe, żeby tu nie było Belli. Oni tak specjalnie zrobili mi.
Będzie Bella. Pocahontas.
Pocahontas! W zimowej edycji. Sądzę, że u nich chyba, chociaż nie, u nich też była zima, dobra.
Pocahontas w dwójce miała innego chłopaka.
A przestań.
Oszustwo to było!
Dwójka dla mnie może nie istnieć. 23. Pocahontas 2. Straciłam wtedy wiarę w prawdziwą miłość. <laughs> Naprawdę! 23. Czy to jest Bella?
To jest domek.
To ciebie wygląda na Bellę?
To wygląda mi na stożek.
O nie. Czyli tak, widzowie, nie będę miała na pewno dwóch Belli.
Czy...
Jest jeszcze szansa na jedną.
Mówi, no bo kombinowałaś, dlatego nie było w 23 i ona przeskoczyła tu. Tu jest Bella, proszę cię bardzo.
O, Boże, ale wiesz, to jest nasza ostatnia nadzieja. Daj mi to.
Jeżeli tu jest Bella, to co dostanę?
Kitek, daj mi to.
Tu jest Bella, ale tu jest Bella.
Nie, nie wierzę.
Tu jest Bella w balowej sukni. 24. Tu, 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 tu.
Boż, tak, tak, dziękuję, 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 dziękuję. Patrz, ona trzyma prezencik i jest przepiękna. I o, przy tym prezenciku ma róże. Nie no, super. Dobra, no nie udało mi się zdobyć tej niebieskiej sukience, ale ważne, że mam jakąkolwiek, bo już naprawdę straciłam cierpliwość. Jeśli chcecie więcej kalendarzy adwentowych, znajdziecie je na tej playliście. No i oczywiście też napiszcie w komentarzu, czy chcecie jakieś nowe filmiki, albo który konkretnie kupić.
I
Także piszemy, a my widzimy się teraz tutaj. Wskakuję tam.